Witam Państwa bardzo serdecznie w ten słoneczny, piękny dzień. Kawałek pięknego Nowego Sącza przed nami. Witam wszystkich mieszkańców, witam radnych miasta Nowego Sącza. Szczególnie serdecznie witam naszego prałata, doktora Jerzego Jurkiewicza. I właśnie w tej chwili poproszę o modlitwę, żeby to miejsce było bezpieczne dla wszystkich użytkowników.
Myślę, że wbrew temu, co Państwo myślicie, w tej czarnej sutannie nie jest naprawdę tak bardzo gorąco, jakby się wydawało. Myślę, że ksiądz tutaj w sutannie jest po raz pierwszy i pewnie ostatni, a bez sutanny pewnie się będzie pojawił.
Szanowni Państwo, chcę również podziękować tym wszystkim, bez których by nie było tutaj tej inwestycji. Przede wszystkim chciałem powitać radnych miasta Nowego Sącza, ponieważ przypomnę, że to poprzednia rada zablokowała sprzedaż tej nieruchomości. Dziękuję bardzo. Witam pana Józefa Hojnora, witam pana Grzegorza Ledzińskiego, witam pana Jakuba Prokopowicza, witam pana Dawida Dumanę. Nie wiem, czy kogoś jeszcze z radnych nie pominąłem. Witam serdecznie Krzysztofa Ziaję, Macieja Prostko. Witam serdecznie pana prezydenta Artura Bochenka, dyrektorów wydziałów. Tutaj widzę, szczególnie oczywiście się nisko kłaniam Wydziałowi Inwestycji, bo tutaj ciężka praca została włożona w przygotowanie tej inwestycji. Witam także wiceprezesa firmy Erbet, generalnego wykonawcy, pana Zdzisława Orłowskiego. Bardzo się cieszę, że pilnował osobiście tutaj tej inwestycji, też bywałem. Witam sądeckie media, witam operatora także naszego basenu, czyli sądecki MOSiR. Witam pana dyrektora Marcina Rojnę. No i myślę, że to, co najważniejsze, to wszystkie sądeckie dzieciaki, bo ten basen jest po prostu dla was. Myślę, że przystąpimy do przecięcia symbolicznej wstęgi, a później poproszę wszystkich bardzo, bardzo odważnych, oczywiście tylko odważnych, do tego, żeby skoczyć, pierwszy skok do wody wykonać razem.
Kandydatów na być może na prezydenta miasta Nowego Sącza, bo to wymaga jednak odwagi, żeby być prezydentem. Jest.
Brawo. Włączamy. Basen uznajemy za otwarty.
I zapraszam wszystkich odważnych ze mną do pierwszego skoku.
Zapraszamy wszystkich odważnych kandydatów na prezydenta, żeby skoczyć razem z prezydentem. Jeszcze 15 sekund, zapraszamy. Kto jest odważny? Jeden, jej!
Panie prezydencie, świetna robota w imieniu swoim oraz mieszkańców. Bardzo, bardzo dziękujemy za ten basen w Nowym Sączu.
Dziękuję za wsparcie. Ja tutaj z panem Dawidem Dumaną byłem rok temu. Leżeliśmy na leżaczkach jeszcze naprawdę w otoczeniu, które urągało wszelkim standardom. Teraz jesteśmy na pięknym basenie. Dziękuję za wsparcie. Do przodu.
Dziękuję również.